Chyba frekwencja przerosła wasze oczekiwania, prawda?
E, tak, to jest absolutny rekord frekwencji. No, naliczyliśmy przeszło sto pięćdziesiąt dzieci plus rodzice, także no jest grubo powyżej dwustu, dwustu osób. Cieszy nas, że są nasi klubowicze, którzy na co dzień przychodzą na korty, ale też jest wiele nowych twarzy. Mamy tutaj takie konkurencje mikołajkowe, czyli jest na przykład bieg ślepca, jest tenisowa strzelnica, przenieś lwa, naszą tutaj klubową maskotkę. Dzięki temu mogą się bawić i takie właśnie dzieci czteroletnie, i też rodzice.
Przede wszystkim liczą się dzisiaj dzieci i to dla nich przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji i prezentów, ale również rodzice, którzy mogą pojeździć naszymi samochodami z naszym doradcą, który pokazuje, jakie są nowe możliwości i rozwiązania motoryzacyjne na rynku. Od ponad siedmiu lat staramy się zarażać tym sportem tutaj, ale oczywiście S K T, klub, który działa na tym obiekcie, bardzo mocno przygotował się pod względem trenerów i również różnych atrakcji. My ich oczywiście wspieramy, także fajnie, bo frekwencja naprawdę zadziwia.
Jest bardzo fajnie, dużo fajnych atrakcji. Na przykład yy, granie w tenisa.
Noszenie te... I noszenie tego wielkiego lwa.
Lwa.
Rzucanie piłkami, bieganie i spędzanie czasu razem. Aktywniej to jest najważniejsze, nieważne w jakiej formie. Fajnie, że możemy być tu razem i po prostu się bawić.
Ile lat już grasz?
Dwa.
To jakie mamy uderzenia tenisowe?
Forehand i backhand.
Okej. I kto ciebie namówił, żeby grać w tenisa właśnie?
Mój dziadek.